Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest 19 dzień kwietnia 2022 roku. Imieniny obchodzą Leotyna i Pan Fucy. W Gdańsku 8 stopni Celsjusza, przejściowe opady, blok BTC numer 73, 25, 27, cena KNG 6,11 USDT, cena cash 339,97 KNG, co oznacza, że cash w przeliczeniu na złotówki jest warty prawie 9000 zł, a to znowuż oznacza, że Kanga wyceniana jest na około 222,5 miliona złotych. To jest kwadrans z Kangą numer 93. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać i napiszcie, skąd nas oglądacie. Czołem, Łukasz.
Cześć Sławku.
Łukasz, co takiego mówi Japończyk, który dotyka szyby?
Nie, nie wiem.
O, to Shiba. <laughs> To jest specjalne wydanie Kwadransa z Kangą.
Ojejku.
Zaraz przekażemy głos do studia w Trójmieście, ale Łukasz, tradycyjnie powiedz nam, co takiego dzieje się na rynku Bitcoina i Ethereum.
No na rynku Bitcoina i Ethereum mieliśmy spore zamieszanie, trochę spadków, troszeczkę takiej paniki, ale można powiedzieć, że byki obroniły poziom 40 tysięcy. W tej chwili patrzyłem niedawno, było prawie 41 tysięcy dolarów, więc to świadczy o tym, że próba testu tego spadkowego się nie powiodła. Nie wyszliśmy z kanałów wzrostowych, które rysują różni malarze i tam graficy na tych wykresach. Wszystko wygląda jeszcze dobrze, bez paniki. Jak to tam ktoś napisał, nie panikujmy, tylko kupujmy, bo jest tanio. Oczywiście wszystko, co tu mówię, to nie jest porada inwestycyjna, to jest tylko i wyłącznie dzielenie się swoją wiedzą w lekko humorystycznym programie, jakim jest Kwadrans z Kangą. No ale Ethereum również się obronił, więc jest dobrze. A może powiedz, Sławku, dlaczego w takiej dziwnej lokacji jesteśmy?
No bo jedziemy na inny kontynent w tej chwili, żeby podbijać inny kontynent. Kanga wybiera się do Azji.
Do Azji. Stąd ten suchar.
Tak, stąd ten suchar. Wszystko w kontekście właśnie najbliższych wydarzeń. No i tak właśnie sprawa wygląda. I co, myślisz, że możemy oddać głos do studia w Gdańsku?
No tak, bo droga przed nami daleka, więc musimy jechać.
Tak jest. Pozdrawiamy w takim razie Kamila, Tomka, którzy będą prowadzić dalszą część tego kwadransu i oczywiście wszystkich tych, którzy nas w tej chwili słuchają i oglądają. Dzięki.
Cześć.
Witamy ze studia w Gdańsku. Jestem Kamil Żynda, ze mną jest Tomek Widanka.
Cześć wszystkim.
I będziemy teraz kontynuować rozmowę, którą wstępnie zaczęli Łukasz i Sławek.
Jakby co, Sławku, też pozdrawiamy i bezpiecznej podróży.
Pozdrawiamy serdecznie, tak bezpiecznej podróży, żebyście cało dolecieli i załatwili jak najwięcej.
Dobra, Tomku, powiedz, co tam nowego. Słyszałem, że jakiś hack na DeFi ostatnio się pojawił.
No tak, nowy tydzień, nowy hack na DeFi. Tym razem ofiarą padł, nie pamiętam, Beanstream, coś takiego.
Mhm.
Już po prostu rozmywa mi się. Beanstalk, to był Beanstalk. Tyle tych haków na DeFi się ostatnio pojawiło. Tym razem 80 milionów dolarów w Ethereum wypłynęło i tym tokenie Beanstalk, który obecnie jest nic nie warty, więc dalej jest 80 milionów dolarów w Ethereum, ponad 24 tysiące sztuk.
Okej.
No i już chwilę potem pieniądze powędrowały do Tornado Casha, żeby tam trochę je pomiksować, zamieszać i podejrzewam, że nie skończy już się tak ładnie jak z tymi hakerami, którzy zwracają jednak te środki, tylko jednak zatrzymają to dla siebie.
Zamieszać.
Także <clears throat> no.
Tak jest, tak, okej. Słuchaj, no słyszałem też tam ostatnio, że zmienia się trochę podejście Kazachstanu do kopania krypto.
Tak, to prawda.
Słyszałeś coś o tym?
Ostatnio jak tu byłem gościem kwadransu, to było jakiś czas temu już, wtedy mieliśmy migrację masową hash rate'u z Chin, bo Chiny blokowały możliwość kopania bitcoina, właśnie do Kazachstanu. To była taka nowa mekka dla kopaczy kryptowalut.
Mhm.
No i tam powoli zaczyna się psuć, no bo po pierwsze wprowadzili dodatkowy podatek do cen prądu dla tych.
No to było przecież niedawno, to rok temu? Nie, jakiś pół roku temu.
Rok temu, tak, rok temu migrowali, pół roku temu już wprowadzili dodatkowy podatek do kilowatogodziny dla tych wydobywających kryptowaluty.
Rok temu? Mhm.
Teraz stwierdzili, że jeszcze tam doładują jakiś podatek, żeby wesprzeć budżet państwowy tam Kazachstanu. Będzie to miało jakieś korelacje z ceną bitcoina. Im więcej bitcoin będzie kosztował, tym większy ten podatek będzie. Także będą tam jakieś takie progi podatkowe dziwne poprowadzane.
A co się dzieje teraz w ogóle z hash rate'em Bitcoina? Na jakim on poziomie jest? Bo też jakieś opłaty transakcyjne też są chyba niskie w tym momencie w sumie.
On cały czas rośnie. Są niskie, tak. Hash rate za to rośnie. Także widać, że z biegiem czasu po prostu jak pojawiają się te nowe technologie, to mimo braku Chin na rynku wydobywczych lub oficjalnego braku Chin, bo moim zdaniem Chiny tam są dalej obecne, po prostu są kontrolowane przez partię i jakby Bitcoin dalej płynie do Chin, tylko że już nie kanałami detalicznymi, tylko bardziej rządowymi, podejrzewam.
Mhm. Mhm.
Zwłaszcza, że mawia się przecież, że ostatnio Taki duży inwestycyjny gigant BlackRock Capitals stwierdził, że jednak Bitcoin to jest taki bardzo porządny asset, pożądany wręcz bym powiedział, a przecież twórca tego giganta właśnie inwestycyjnego jeszcze w 2017 roku bardzo krytykował Bitcoina.
Mhm. No nie mają jakąś potężną ilość tych bitcoinów chyba też. Nie wiem, jakie to ilości, ale akumulują.
Zaczynają myśleć o wejściu.
Ale jeszcze nie mają, nie, w ogóle.
Nie, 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 ale wejść pewnie wejdą.
Okej.
Zupełnie zmieniła im się optyka. Także, a oni są jednym z większych graczy inwestycyjnych na rynku finansowym, więc całkiem możliwe, że duży zastrzyk kapitału inwestycyjnego wejdzie dalej w sferę krypto. Tak jak mówię, zmienili optykę.
Mhm.
Stwierdzili, że jednak Bitcoin może zawojować i też na rynku pojawia się wiele głosów takich, które mówią jakby przyjęciu przez Bitcoina roli tej waluty zapasowej. Tak jak mamy teraz hegemonię dolara, że dolar jest tą międzynarodową walutą, tak niektórzy spekulują już, że Bitcoin idzie właśnie w tym kierunku.
Mhm. Tak.
Nie tyle złota, co właśnie międzynarodowej waluty, tak większej, między tak kontynentalnej między krajami.
Rozliczeniowej. A co się dzieje z Lightning Network? Masz jakieś informacje na ten temat? Bo tam, no, druga warstwa przyspieszyłaby, no, zwiększyłaby ilość transakcji możliwych do przetworzenia zdecydowanie, bo...
Ogólnie rzecz biorąc, to jest taki pomysł, który miał jakby udostępnić Bitcoina dla tych inwestorów detalicznych albo do szybkich płatności na Bitcoinie, ale w gruncie rzeczy jest wiele innych chainów, które jakby były stricte do tego tworzone, więc popularyzacja Lightning Network jakby stanęła.
Mhm.
Pewnie jest teraz używana mocno w Salwadorze na przykład, gdzie rzeczywiście do takich mikropłatności ona się przydaje, że oni się rozliczają właśnie na tej szybkiej, taniej części sieci, a potem to jest po prostu co jakiś czas zrzucane do tej sieci głównej, żeby stany kont w sieci głównej jednak były przetrzymywane.
Mhm. Mhm.
Także jest na pewno w niektórych miejscach popularyzowana, ale dalej Bitcoin ma taką znamiona takiego niesienia wartości i dużych wartości, nie? Nie służy do takich codziennych rozliczeń, więc to jest po prostu jakiś taki dodatkowy feature.
Mhm. Bo też na przykład w ETH jest coś takiego jak Lightning Network, a w tym nowym protokole mieli wprowadzić sharding? Nie wiem, czy ja dobrze.
To jest tak, że
Czy wiem, gdzie dzwoni, ale nie wiem, w którym kościele.
oni tam wprowadzili kilka jakby dodatkowych layerów.
Mhm.
Przez to, że ceny Etheru tak wyszybowały do góry i jakby użyteczność samej sieci była niewielka, więc też wprowadzili taki dodatkowy layer, w którym transakcje mogą być przeprowadzane batchowo, taniej i też są co jakiś czas tak raportowane na główny łańcuch.
Jakiś czas na główny łańcuch wrzucane.
W przyszłości, gdy będą wprowadzali proof of stake i sharding, podejrzewam, też pojawi się wiele subchainów, tak jak to tam teraz widzieliśmy na Polygonie. Polygon jakby chciał z tym wyjść i myślę, że tego typu rozwiązania będą też do sieci takich gigantów jak Ether też wprowadzane.
Mhm. Już jak wspomniałeś właśnie o BlackRock, no to też MicroStrategy i nasz Michael Saylor, <laughs> czyli główny ewangelista Bitcoina na rynkach inwestycyjnych, no teraz wyskoczył z taką predykcją Bitcoina, która jest, nie wiem czy prawdziwa, ale no podczas konferencji Miami w rozmowie z Cathie Wood powiedział, że do 2030 roku Bitcoin ma kosztować 1 miliard dolarów.
No to powiem Ci, że
Wychodziłoby wtedy, że jeden Satoshi kosztuje 10 dolarów.
przy tej inflacji to kto wie.
<laughs> W sumie tak, może być.
Bo to też rzeczywiście z roku na rok chleb nam drożeje, Bitcoin tym bardziej.
No tak. Powiedz mi jeszcze, bo ty jesteś jak długo programistą?
No, 10 lat minęło jakiś czas temu, także z 15 lat będzie.
Ale od początku miałeś już zajawkę taką na blockchaina, czy w jakim czasie zająłeś się programowaniem blockchaina?
I jeszcze na studiach, czyli właściwie na początku.
Mhm.
Z tym, że pierwszy nie był Bitcoin, pierwszy był Litecoin. Także jakby
Bo to jest chyba ten sam protokół, tylko jakoś trochę pozmieniany, tak?
drobne, drobne zmiany. Pamiętam, jeszcze wydobywałem Litecoina na procesorze, więc dało się. Były takie czasy.
<laughs> Ale przytrzymał do teraz, czy już poszedł dawno?
Z którymś dyskiem tam po prostu.
O, <laughs> najgorzej.
Ale to
Lepiej nie pamiętać.
błędy młodości. Kto to wiedział? Ale pomysł był zawsze fajny. Podoba mi się jakby to, co Bitcoin wprowadził i to, co wprowadzają ogólnie kryptowaluty. I niesie to ze sobą bardzo dużo jakby szans, ale też niebezpieczeństw. Nie?
Mhm.
Bo jednak człowiek jak jest długo na tym rynku i człowiek już z jakimś doświadczeniem zebranym właśnie na rynku, widzi też, że przez to, że ta adopcja tak się zwiększa, to na rynek trafiają też inni programiści, może nie tak doświadczeni, którzy mają na swoich plecach bardzo dużo. No i później najczęściej właśnie wchodzą w takie DeFi, które miały być bezpieczne, bo miały być zabezpieczone przez kontrakt, ale jednak
No z czego to wynika? Źle zaprogramowany kontrakt po prostu? Ktoś zostawił dziurę jakąś, backdoory jakieś?
niektóre błędy powiedziałbym, że są mocno, mocno szkolne, bym powiedział.
Okej.
Są też błędy wynikające z tego, na przykład jest taka firma, nazywa się Certik.
Mhm.
Ostatnio ona miała tam którąś, sprawdza kody blockchainów i robi audyty dokładnie i punktuje tam jakieś nieprawidłowości.
Certyfikuje chyba. Tak. Audyty robi. Mhm.
No i ogólnie pomysł jest bardzo fajny. Oni tam mieli którąś rundę finansowania, zebrali kolejne 80 milionów dolarów, także widać, że branża krypto przyciąga inwestorów instytucjonalnych i trzyma się dobrze. I oni właśnie wydają wszelkiego rodzaju rekomendacje. Ale tak naprawdę największym problemem na rynku krypto obecnie nie jest to, że jakiś tam młodszy programista popełni błąd w kontrakcie, tylko to, że mimo, że taki CertiK wydaje rekomendacje i te jego raporty są potem dostępne publicznie i mówią, że na przykład właściciele mają dostęp do klucza prywatnego i są w stanie zabrać wszystkie środki, nie? I po prostu puścić je na rynku i wyjść. I obecnie w tym szale krypto ludzie potrafią po prostu powiedzieć, no ale przecież oni nie wyjdą, oni nie uciekną.
No właśnie.
I ile jakby widzieliśmy tego typu projektów, które rzeczywiście pojawiały się jak grzyby po deszczu, a potem z dnia na dzień znikały.
Znikały.
Squid Game jakiś szał na ten serial. Po prostu.
No to chyba już scam był od początku założenia.
Bardzo dużo tego typu projektów. Tam też sprytnie to rozwiązali, bo tam młodszych programistów nie było. Nie?
Okej.
Mieli ogarniętego człowieka od deweloperki, który wstawił im takiego backdoora, że
Pozamiatane.
bardzo ładnie.
Powiedz mi, może jakąś radę dasz dla <clears throat> programistów, którzy są na początku drogi, co mają zrobić, żeby zostać programistą blockchaina, bo to też taki specyficzny kierunek, w którym się uderza.
No, jeżeli ktoś lubi, jara się, że tak powiem, bezpieczeństwem, lubi tego typu rzeczy, wie, co to kryptografia i jakby zapozna się od podszewki z tą tematyką blockchaina, bitcoina i innych walut pochodnych i zobaczy, że to do niego przemawia, to myślę, że to jest fajny jakby punkt wyjścia dla wszystkich, którzy jakby chcieliby się w tym kierunku kształcić, czy tam jakby rozwijać, bo no, w moim odczuciu jest to bardzo silny nurt, który ma bardzo duży wpływ na to, jak myślę będzie wyglądała nasza kultura i cywilizacja w przyszłości.
Gospodarka też.
Też.
No właśnie. No to jest tak a propos przyszłości, no to właśnie przyszłości i przeszłości. Niektóre kraje <clears throat> bardzo zaczynają być bardzo przyjazne kryptowalutom i teraz CoinClub przeprowadził badanie, które kraje są najbardziej przyjazne dla rynku kryptowalut. Co zaskoczeniu mojemu było, są to Niemcy.
To mnie też zaskoczyło.
Tak. Właśnie nie spodziewałem się. Na drugim miejscu jest Singapur. Na trzecim miejscu USA, dopiero później Australia i Szwajcaria.
Także dziwne, bo też nie ma w tym <laughs> miejscu Salwadoru na przykład.
Polski nie ma.
No Polski też, no ale Salwador, który przyjął jako środek płatniczy bitcoina, no nie ma go, <laughs> jakby nie jest przyjazny kryptowalutą, to też taki.
<laughs> I ogólnie <laughs> no i też, ale też, że Stany Zjednoczone są tak wysoko, nie? Tam jest ten rynek bardzo mocno regulowany. To nie jest
Tak, tylko że wiesz, masz różne stany, nie? I różne jurysdykcje, czyli podejrzewam, jak w Teksas jest bardziej otwarty, a Miami też, no Floryda cała.
i Miami, Floryda.
Także jak no te większe gospodarki, no bo to u nich można to rozdzielić, jakby każdy stan to oddzielna gospodarka, tak? No to, czyli ten stan Teksas, no to jest gospodarka, podejrzewam, że wielokrotnie większa niż sama Polska. Tak? Nie wiem, mogę się mylić, ale tak strzelam. Dobra, a powiedz mi jeszcze coś, może słyszałeś o NFT w ostatnim czasie, co się dzieje?
Wiem, że istnieją. <laughs> To tak.
<laughs>
NFT to jest dla mnie taki jakby nurt, którego ja nie za bardzo go czuję. Jako programista blockchaina nie ma tam dla mnie jakichś takich może nie tyle wyzwań, co
Smaczków.
smaczków, można tak to ująć. Ale ogólnie słyszałem, że na sprzedaż został wystawiony pierwszy tweet Jacka Dorseya, który był wyceniany w 2018 roku bodajże jakoś on sprzedał ten swój pierwszy tweet, on poszedł za 2,9 miliona dolarów w Etherze.
Tak. Mhm.
I teraz ten tweet znów trafił na sprzedaż, z tym, że nie uzyskał chyba większego bida jak 10 tysięcy dolarów. No ale że tam właściciel nie musi tego sprzedawać, no to on powiedział, że taniej jak 50 milionów dolarów to skóry nie sprzeda. Także, że tak powiem, widełki spore.
Niczym nas Mariusz.
<laughs>
<laughs> Tam skóry nie sprzeda.
Widełki spore, ale jeżeli Bitcoin dojdzie do tego miliarda, to kto wie.
No.
Może się pokryje.
No, ja jestem bardzo ciekawy. No, jeżeli byłby miliard, no to jedno satoshi, 10 dolarów. Trzeba było, chyba można podzielić jeszcze na mikrosatoshi. Czy to jest, jak to wygląda w kodzie, w protokole? Czy jest w ogóle możliwość w protokole mniejszej jednostki niż satoshi?
To jest tak. Jeżeli dojdą do porozumienia na sieci Bitcoina i wszyscy jakby zmienią to, to nie ma problemu, żeby nawet nie było 21 milionów bitcoinów.
No tak, konsensus.
To jest do dogadania się.
No teraz w Bitcoinie jest chyba tak, że bardzo długo tam jakieś zmiany, jeżeli są, no to bardzo długo są procedowane i no konsensus, żeby był, no to lata.
Dokładnie. To jest już właśnie gigantyczny byt, którego nie sposób zmieniać.
Mhm.
Także dodawanie nowych funkcjonalności nawet do Bitcoina jest rzeczą bardzo trudną, bo większość sieci Nie powiem dokładnie, jakie tam mają procedury. Większość sieci musi się po prostu zgodzić na te zmiany.
No właśnie, ja nie wiem, jak to działa, czy w jaki sposób oni głosują, czy to jakiś mining pool, mają głosy do oddania?
Przyznam, że
No bo to górnicy, podejrzewam, nie? Decydują o tym.
tam jest jakby grupa Bitcoin Core'a deweloperów, składająca się z jakichś deweloperów, która ma na pewno jakiś duży wpływ na to, w którym kierunku idzie Bitcoin.
Okej.
Ale przyznam, że nie wiem, na jakiej zasadzie tam uzgadniają, co kiedy wchodzi. W każdym bądź razie ostatnia zmiana w Bitcoinie, taka większa, to wprowadzali ją kawałek czasu. Naprawdę. No. <clears throat> Jeszcze od siebie dodam, bo tak czytając sobie właśnie pobieżnie wiadomości, na pewno wszyscy z nas znają portfel MetaMask.
Tak. Mhm.
Ja sam go używam.
Tak.
Nie chwaliłem go sobie, bo działał średnio jeszcze rok temu na Androidzie, ale teraz już jest całkiem nieźle, więc używam.
Okej.
Ogólnie mają już ponad 30 milionów użytkowników, także adopcja się zwiększa. To 1/3 więcej niż w zeszłym roku. Ale taka informacja, żeby nie było, jak już wspomniałem, że jestem freakiem od bezpieczeństwa, więc to muszę powiedzieć. I to nie mówię, mimo że nie jestem wielbicielem jabłek firmy Apple, to dla wszystkich posiadaczy iPhone'ów i może też Maców, nie wiem.
Fanem Maców.
Jeżeli macie synchronizację z iCloudem, to musicie wiedzieć, że ten klucz główny do waszego portfela idzie na serwery Apple'a i on jest tam bezpieczny. Ja twierdzę, że on jest tam bezpieczny i wy też powinniście tak twierdzić, ale musicie uważać, bo na rynku, przez to, że mamy tą coraz większą adopcję, mamy ataki phishingowe.
Mhm.
Jeżeli stracicie dostęp do swojego iClouda, czyli ktoś wam się włamie na konto po prostu, tak jak pewnie byście synchronizowali dane na Google na przykład, żeby nie było, że jestem stronniczy. Może jest tam tak samo. Wiem, że w Apple jest to potwierdzone, że jednak te klucze idą na wasze konto. To jeżeli ktoś przejmie dostęp do waszego iClouda, wtedy stracicie też kryptowaluty, które posiadacie na MetaMasku. Także żeby też edukujemy was w kierunku bezpieczeństwa, więc twierdzę, powiem.
<laughs> Okej. Tak gwoli tutaj widzę wspomnienia, bo tutaj nam zadają pytania w komentarzach, kiedy MMA, no to tutaj wspomnimy, że nasi partnerzy z Tensetu niedługo będą wypuszczali token MMA. Gwoli wspomnienia naszych partnerów, co się u nich dzieje.
Mamy do rozwiązania konkurs z zeszłego tygodnia na predykcję ceny bitcoina. No i zdarzyło się tak, że trafił tutaj Henry P. Bardzo dobrze, bo trafił z dokładnością do 64 dolarów. Cena o 9 rano na Kanga była 40 764 dolary, a Henry trafił, że będzie to 40 700 dolarów, czyli zmieścił się w naszych widełkach 100 dolarowych. Bo przypominam, że co tydzień mamy konkurs na predykcję ceny bitcoina na przyszły tydzień. A jeszcze wspomnę, że wygrał 20 KNG, bo była kumulacja. Tutaj zaraz powiem o zasadach, no ale jest tak, że dzisiejszego dnia każdy chętny może wrzucić komentarz na nasze social media pod naszymi filmami z hashtagiem kwadrans z Kangą 94 i w pięciocyfrowej formie przedstawić cenę bitcoina na przyszły tydzień. Jeżeli trafi z dokładnością do 100 dolarów, wygrywa 10 KNG. Jeżeli nikt nie trafi, nagroda przychodzi na następny tydzień i można wygrać w następnym tygodniu już 20 KNG i tak się kumuluje. No i w tym tygodniu Henry P. wygrał 20 KNG. No i teraz zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w konkursie na przyszły tydzień, czyli jeszcze raz wspominam, hashtag kwadrans Kanga 94, cena bitcoina w formacie pięciocyfrowym w naszym komentarzu. Może być komentarz dzisiaj dodany albo jutro. I cena ma dotyczyć ceny bitcoina na przyszły tydzień we wtorek o 9 rano.
Ale to wygrał na finiszu, bo ogólnie rzecz biorąc wczoraj, w poniedziałek, mieliśmy spore spadki.
Wygrał na finish. Tak, tak, no właśnie.
Ja się budzę, patrzę, Bitcoin za 38.
No.
Także, że doszedł do 40 700, to dobry sprint na koniec.
No musi się sprężać, jak ma do tego miliarda za kilka lat.
Goni, goni.
Jeszcze wspomnę, że mamy konkurs Krypsiony, przepraszam, partnera naszego do rozliczania podatków z krypto. Konkurs polega na tym, że trzeba napisać, dlaczego właśnie ty powinieneś dostać ten kod zniżkowy. Kod zniżkowy w komentarzu trzeba dodać też w naszych social mediach z hashtagiem Krypsiony Contest i można wygrać 5 pakietów rozliczeń Pro o wartości 599 dolarów każdy za złotówkę. Także myślę, że jeżeli ktoś ma do rozliczenia transakcji z krypto na Kandze, no to nie ma lepszego sposobu niż skorzystać z tego. Polecamy też, na naszym YouTubie można znaleźć filmik sprzed tygodnia, gdzie webinar taki, gdzie nasz Sławek Zawadzki prowadził właśnie webinar z przedstawicielem Kryptiony, gdzie rozmawiali o tym, o podatkach ogólnie z krypto, jak rozliczyć podatki, no i przedstawili możliwości, jakie się wiążą z używaniem ich aplikacji. Też jeszcze wspomnę, że mamy 26 IO projektu Trivium Travels o 13, także warto się zainteresować. Wszystkie informacje można znaleźć na naszych social mediach.
No i także to tyle chyba na ten tydzień. Czy chcesz jeszcze, Tomku, coś dodać?
Jeszcze tam widzę komentarz. To bym się odniósł do komentarza, bo jest zapytanie, kiedy ETC?
O, to właśnie, sorry, umknęło mi, bo chciałem cię o to zapytać, ale tutaj tak.
Powiem głupio, niedługo.
A jak niedługo?
Jesteśmy bliżej niż dalej.
O, <laughs> i to mi się podoba. <laughs> No dobra, dzięki ci, Tomek, za dzisiejsze spotkanie. Dzięki chłopakom za filmik, który dla nas nagrali. Ocencie odcinek od 1 do 6, tak jak Sławek mówi, 1 to zmarnowanie waszego czasu, a 6 to najlepszy odcinek, jaki w życiu widzieliście. Także co, widzimy się, my to pewnie się nie widzimy, no bo chłopaki pewnie tydzień, ale my się widzimy, kiedyś tam się zobaczymy, mam nadzieję jeszcze podczas kwadransa.
Jak pozwolą,
<laughs> Jak pozwolą.
to pogadamy.
Tak jest. Dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich. Trzymajcie się.
Cześć.